To jest najgorsze, co dzisiaj piłem. Szanowny widzu, jaką najdziwniejszą rzecz w życiu miałeś okazję pić? Pytam cię nie bez powodu, bo w dzisiejszym odcinku przetestujemy różne dziwne smaki napojów z różnych stron świata. Sprawdzimy przede wszystkim, jak smakują, powiem wam też, ile kosztowały, a nawet ile mają kalorii. Specjalnie na dzisiejszy odcinek zamówiłem najciekawsze smaki, jakie udało mi się znaleźć w sieci, a są to między innymi cola w specjalnej butelce o smaku dymu, dziwny napój o smaku ryżu lub cuchnący napój ze śmierdzącego owocu. I serio, podobno śmierdzi on tak mocno, że nie można go wnosić do naprawdę wielu miejsc w Azji. Więc musi prześlicznie pachnieć. Na wszystkie wydałem około sto sześćdziesiąt złotych, więc mam nadzieję, że docenicie to łapką w górę i subskrypcją na kanale, dzięki której będziecie na bieżąco z kolejnymi odcinkami i dzięki temu, że ją zostawicie, może w końcu dobije milion, bo jest nas już dziewięćset tysięcy, więc ostatnia prosta do miliona. Zapraszam również po gry w najlepszych cenach do linku w opisie na G dwa A kropka com. A teraz zaczynamy! W tym nowym też wypadają baterie jednak. Napój numer jeden to Monsterek, ale nie ten klasyczny. Ten jest nietypowy. Jest to Monster o smaku espresso i to waniliowego. Przywędrował do nas prosto z Anglii. Cała puszka ma sto pięćdziesiąt kalorii, a kosztował aż szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, co czyni go najdroższym napojem tego odcinka. No ale takim drogim i wykwintnym trunkiem nie pasuje rozkoszować się samemu, tak więc mam tutaj dwie szklaneczki. Jedna dla mnie, druga dla Przema. Nalejmy sobie. Uuu, kawowy kolor. No i teraz oboje możemy ocenić jego smak. Pachnie jak kawa, taka waniliowa typowa. I smakuje też jak kawa, to nie smakuje w ogóle jak energetyk, nie?
Tak.
Typowo jak kawa.
Chyba jest sama kawa.
Czyli to jest kawa asygnowana logiem Monstera, a nie napój energetyczny. A wydawało mi się, że będzie to po prostu energol o smaku kawy, ale wydaje mi się, że to ruch w dobrą stronę. Spróbuję jeszcze. Mm? I porównując go do kaw ze stacji, jest naprawdę dobry. Poziom odpowiedni, nie warty co prawda siedemnaście złotych, ale spokojnie może ode mnie otrzymać ocenę siedem na dziesięć. A ty, Przemo?
Piąteczka.
Piąteczka, nie lubisz kawy, co? No więc nie najgorszy, ale polecam raczej szukać taniej. Albo po prostu kupić sobie waniliową kawę na stacji z puszki, bo smakuje praktycznie tak samo. No, czyli dobrze smakuje, ja tam lubię. Kolejny napój pochodzi z kraju kwitnącej wiśni. Japończycy wymyślili, że jeżeli ktoś nie lubi kawy, nie lubi też energetyków, to można stworzyć dla niego coś zupełnie innego. A jest to dwustomililitrowy, milili, mililitrowy, dwustomililitrowy shot o smaku Pepsi, który ma zapewnić dzienną dawkę energii. Kosztował mnie dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a cała mała puszeczka ma sto dwanaście kalorii. Jak na taką wielkość? Całkiem sporo. No to otwieramy. O, sykło. I trochę dla Przema, trochę dla Norbiego, trochę dla Przema i jeszcze trochę dla Norbiego. O tak, energole, uwielbiam. E, po, porówno nam nalałem.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Pachnie jak Pepsi, nie ma żadnego dziwnego zapachu, a smak? Smakuje mi jak Pepsi Max. W sensie trochę bardziej słodzikiem niż cukrem, ale na pewno nie czuć tutaj energetyka. Czujesz energetyka?
Nie.
No widzisz, to byś się mógł takim czymś pobudzić rano. Ale zostawia mimo wszystko taki dziwny posmak, więc jeżeli Pepsi Max dałbym taką siódemkę, może siedem i pół, to temu sześć i pół, bo jest minimalnie gorszy. A ty, Przemo?
Szósteczka.
Szósteczka, no to mamy w miarę podobne oceny. Ale będę miał energii. Czas na napój w wyjątkowo ładnej puszce, prawie tak ładnej jak nasze dzisiejsze tło, a jego smak to guma balonowa. Kosztował mnie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, cała puszka ma zaledwie pięć kalorii, a kraj jego pochodzenia to Szkocja. I puszka faktycznie dobrze się prezentuje i mam nadzieję, że równie dobrze będzie smakował. Ups, rozlałem, ups. Ej, ale to cudownie pachnie! To serio pachnie jak guma balonowa i to taka mega, mega słodka. Zobaczmy więc kolor. Uuu, błękitny. No więc teraz czas na test smaku. Powąchaj, czujesz?
Ojeju.
Słodko, nie? To smakuje, jakbym pił gumę do żucia, to jest genialne!
To jest okropne.
To jest najoryginalniejszy smak, jaki piłem od dawna. Może nie piłbym tego na co dzień do śniadania, ale zdecydowanie zasługuje na punkty za oryginalność. Come on, to naprawdę smakuje jak płynna guma. Ocena?
Pół.
Pół?
No, okropne jest.
Serio? Jak dla mnie to jest ósemka, ale w głównej mierze za oryginalność, bo ten smak naprawdę mnie zaskoczył.
A to jak gumy kulki smakuje.
No, w sumie jak te, te takie wyciskane, no nie w tych długich rzędach, te, te, takie jak tu na obrazku. Smakuje faktycznie identycznie jak one. Tą firmę z pewnością zna każdy z was, ale może niekoniecznie w tej wersji, bo jest to Fanta o smaku grejpfruta i tak jak wcześniej, również bez kalorii. No praktycznie bez, bo cała puszka ma ich zaledwie dziesięć, a kosztowała mnie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Kraj pochodzenia to Dania, ale taką Fantę widziałem też w Ameryce. I tu ciekawostka, w Ameryce mają naprawdę wiele smaków, zarówno Fanty, jak i Sprite'a, jak i Coli i to wszystkie w wariancie bez kalorii. To jest po prostu Eldorado dla ludzi z nadwagą, którzy lubią y, słodkie napoje. Serio. Niech to wprowadzą do Polski, proszę! No a teraz czas na Eldorado smaku. Chlup, chlup, chlup. I proszę bardzo. Pachnie intensywnie grejpfrutem, jak sok grejpfrutowy, taki z kartonika. Jeżeli chodzi o smak, ojejku, kwaśne. Aż mnie trochę wykręca. Nie spodziewałem się tego po Fancie. Jeżeli ktoś lubi kwaśne napoje, to na pewno dla niego. Ja preferuję raczej słodkie, więc moja ocena... No takie pięć i pół, ale to ze względu na osobiste preferencje. A twoja, Przemo?
Siódemeczka.
Siódemeczka. Wiedziałem, że, to, że, to, że tobie zasmakuje. Ale jak lubicie kwaśne, to to na pewno wam podejdzie. Nie jest tak kwaśne jak guma szok na przykład, no ale wciąż trochę kwaśne. Dobre, grejpfrutowe.
Nie!
Przepraszam. <laughs> Nie, nie, nie pozwolił użyć martwego mema. Na stół wjeżdża jedno z większych dziwadeł dzisiejszego dnia, a pochodzi ono z Korei. Tam też często serwowane jest jako deser, a jest to napój o smaku ryżu. Kosztował mnie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, całość ma siedemdziesiąt osiem kalorii i jak podaje producent, w środku podobno znajdują się ziarenka ryżu. Sprawdźmy to. Mój ulubiony moment. Ah, i uwaga, nalewanko. Ej, faktycznie są tutaj ziarenka ryżu. Widzisz, jak pływają?
Ja tego nie piję.
No co ty, nie świruj, nawet ci ryżu doleję. <laughs> Nawet ci ryżu doleję. Proszę. Nie wiem, czy mam ci teraz powiedzieć smacznego, czy co. Pachnie dziwnie, jak sfermentowany ryż, nie?
O jest.
Taki na słodko sfermentowany. Jak... Do czegoś... Ja znam ten zapach. Jak szarlotka? Trochę jak jabłecznik, nie?
Całkiem dla mnie inaczej.
Wiem, to pachnie jak takie ciastko ryżowe. Miejmy nadzieję, że równie dobrze smakuje. <clears throat> Pyszne jest. Jak ci smakuje, Przemo? <laughs> To jest najgorsze, co dzisiaj piłem. Ja muszę... Jeszcze trochę. To jest serio ohydne. Powiem wam, że nawet ciężko mi wydobyć ten ryż z dna pijąc, ale spróbuję. No nie dam rady dojść do tego ryżu, to jest wstrętne. Nie wiem, jak to ktoś może chcieć jeść jako deser. Tego smaku nie da się porównać do niczego, zupełnie do niczego. E, zero na dziesięć?
Minus dziesięć na dziesięć.
Nie można tak, to wbrew zasadom.
Ja montuję, ja mogę.
On montuje, on może, okej. Jeżeli coś w dzisiejszym odcinku przebije to w złym smaku, to jest spora szansa, że skończę z głową w koszu. Albo obaj skończymy. To naprawdę było niedobre. Napój idealny dla trenera, ale nie tego z siłki, ani nie life coacha. Bardziej dla trenera Pokémon, a są to trzy różne puszki o trzech różnych smakach. Z trzema starterami. Wszystkie pochodzą z Tajwanu, a każda z nich kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mają około stu kalorii i trzy różne smaki. Bulbasaur smak jabłkowy, Charmander smak pomarańczowy i Squirtle smak gruszkowy. Jeśli graliście w Poksy, dajcie znać, jakiego startera wybraliście jako pierwszego. Ja chyba wybrałem Squirtla, kiedy grałem po raz pierwszy. I właśnie od niego zaczniemy nasz test smaku. Smak gruszkowy, podobno. Zapach? Pachnie, wiesz jak to pachnie? Jak lift. Piłeś lifta kiedyś na boisku? Taki napój z lat dziewięćdziesiątych. Nie? Identycznie. Ciekawe, czy tak samo smakuje. Dziwnie.
Taki gorzki.
Trochę gorzki, no. Gorzki, gruszkowy, a jest w nim cukier. Hmm. Nawet bym powiedział, że taki trochę cierpki. Albo jak kompot taki ze śliwek, coś w ten deseń, nie? Nie najgorszy. Ocena?
Szósteczka.
<laughs> Szósteczka. A u mnie? No zgodzę się, szósteczka. Szósteczka jak się patrzy. To teraz Bulbasaur, czyli jabłko. Też pachnie jak lift. To smakuje jak kwaśniejszy jabłkowy lift.
Też jest mniej słodki.
Mniej słodki, tak. Według mnie lepszy siedem i pół na dziesięć.
U mnie też sześć.
Też sześć, tak samo, okej. I Charmander? Może tu będzie jakieś zaskoczenie? W ogóle on też jest przezroczysty, wszystkie są przezroczyste. Pachnie jak orężada za pięćdziesiąt groszy, ta z ciemnej butelki, którą też piło się na boisku. I smakuje właśnie jak ta oranżada. Czyli trochę jak tiktaki pomarańczowe, jeżeli ktoś takiej nie pił. Podobny smak. Według mnie najlepszy z nich wszystkich i przywołuje wiele nostalgicznych wspomnień. Ósemeczka ode mnie. Za, za tą nostalgię. A u ciebie?
A co ciekawe, u mnie w drugą stronę. Najgorszy z tych.
Serio?
Ja bym mu dał piąteczkę.
Serca nie ma. <clears throat> Tak czy siak trzydzieści złotych najprawdopodobniej nie były warte, jeżeli chodzi o smak. Jeżeli chodzi o skład, pewnie podobnie, więc najprawdopodobniej zapłaciliśmy tu za import i puszkę. Ale co tam, przeżycia, przeżycia i doświadczenia. One, o, one nie mają ceny. W końcu coś bez gazu i bez cukru, a jest to japońska zielona herbata, która pochodzi oczywiście z Singapuru. Ale firma jest japońska, ale przyszła z Singapuru. Cała butelka kosztowała sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, ma zero kalorii, zero dodatku cukru i w ogóle prawdopodobnie zero jakichkolwiek dodatków. No to czas sprawdzić, jak smakuje. No, no i co, niby taka zielona, jednak brązowa. Kolor klasycznej herbaty pachnie dość cierpko i smakuje też dość cierpko, jak taka zwykła zielona herbata zrobiona w gorącej wodzie i ostudzona. Jest to poniekąd odświeżające, ale za tą cenę myślę, że można sobie zrobić to samemu. Jak dla mnie? No cztery.
Dla mnie dziewięć.
Serio?
Tak.
Mamy zupełnie inne gusta. Była zielona herbata, to teraz niebieska, również z Singapuru. Puszka kosztowała mnie pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i również ma zero kalorii. Ale czy faktycznie jest niebieska? Klik i... Yy, nie jest. <laughs> A smak? Ej, Jezu, okropne. W sensie nie tak złe jak ten napój ryżowy, ale wciąż niedobre. Pachnie mi kurczę jak pokarm dla rybek. Nie wiem dlaczego.
Bardzo dobre.
Serio?
No.
Jak dla mnie to jest dwa na dziesięć. To jest maks, co mogę dać tej herbacie.
A ja podobnie jak w poprzedniej daję dziewięć na dziesięć.
Gusta i guściki. Ale przynajmniej kubki smakowe dobrze wyzerowało przed kolą w specjalnych butelkach. W specjalnej edycji. Specjalnie dla koneserów. W trzech różnych smakach. Pierwsza z nich ma smak ziół, druga podobno nutkę dymu, a trzecia ma smakować jak drewno. Każda z tych niespotykanych i ekskluzywnych butelek pochodzących z Anglii kosztowała mnie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i mają po osiemdziesiąt sześć kalorii. I prawdopodobnie taki dobór nut smakowych ma spowodować, by ten napój pasował do innego ekskluzywnego napoju, który w teorii powinno się pić solo, ale niektórzy piją go z kolą. <clears throat> Łycha. Zaczynamy od ziołowej. Do szykownego napoju szykowny otwieracz. Nie, nie miałem lepszego. Nie, nie umiem zapalniczką. Nie, nie umiem okiem. A zębów mi szkoda, ale otwarte. Pachnie trochę jak w aptece. Zwilżmy więc usta. Mm. <laughs> Nie no dobra, świruję. Dziwne, bo z jednej strony chce smakować jak kola, a z drugiej nie. No ziołowa kola, miła odmiana, ale czy jest to dobre? Chyba faktycznie do drinków, co?
Nie wiem, mi to smakuje jak jedzenie z maka.
Serio? Mi pachnie trochę apteką. Nie jestem chyba wielkim fanem. Mm, cztery na dziesięć, przynajmniej w tym przypadku.
No tak. Trójka.
Czwórka i trójka. Next. Teraz smak drewna. Otwieranko.
Nie czuję tutaj drewna. I to smakuje dla mnie prawie jak zwykła kola, tylko, tylko gorsza.
Ma taki posmak dziwny.
Posmak ma, no. W tych kolach chyba chodzi o to, że one przy pierwszym łyku mają smakować jak kola, a dopiero potem dalej mają mieć właśnie jakiś taki dziwny ziołowy czy też drewniany posmak. Ale tutaj? No w tym smaku go nie czuję. Jak dla mnie cztery na dziesięć.
No, czwóreczka.
Też czwóreczka. Dajmy więc szansę tej o smaku dymu. Jej jestem najbardziej ciekaw. Będą dymy. Nie dymi się, to na pewno. Ej, pachnie mi trochę jak psia karma. Ojejku, cierpki ma smak strasznie. Mówiąc cierpki, mam na myśli dokładnie taki sam posmak jak po tym, kiedy wypijecie kompot śliwkowy. Nie smakuje śliwką, nie zrozumcie mnie źle, po prostu to jest taki suchy smak. Z nich wszystkich najciekawszy, nie powiem, że najlepszy, ale jakbym szukał dziwnego smaku, to wybrałbym ten. Dlatego trochę lepiej pięć na dziesięć.
Jeden.
Serio?
No.
Aż tak ci nie podeszła?
Niedobra jest.
No kurde. Widzisz, Przemo, bo to jest do, do napojów dla dorosłych, a ty masz dopiero dwanaście lat.
szesnaście.
Prze- przepraszam, pomyliłem się. No dobra, to naprawdę dziwnie wygląda i szczerze nie wiem, czego się po tym spodziewać. Jest to specyfik pochodzący z Korei Południowej, a kosztował mnie dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Cała buteleczka ma pięćdziesiąt kalorii i jest o smaku żeńszenia. Co ciekawe, w środku znajduje się faktycznie kawałek żeńszenia. Ciekawostka jest taka, że żeńszeń jest bardzo często stosowany w medycynie naturalnej i wspomaga zarówno męskość, jak i serce, i również pamięć. I pewnie kilka innych rzeczy również. A jak smakuje? Sprawdźmy to. Kolor napoju taki żółtawy, coś pomiędzy sokiem cytrynowym a jabłkowym. Zapach? O Jezu! O, strasznie sucho pachnie, tak o, mocny, intensywny, suchy, korzenny zapach. Tak jakbyście wąchali korzenie świeżo wyrwane razem z ziemią i to po deszczu. Taki to ma zapach. A smak? Zaryzykujmy. Ojej, no fu! Po smaku wnioskuję, Przemo się dusi, że to musi być zdrowe. To musi być zdrowe. Wszystko, co jest zdrowe, smakuje najgorzej na świecie. To jest totalnie ohydne. I smakuje tak, jak pachnie.
No zero, zero.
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 A, a ja też mogę?
Co?
Minus dziesięć.
Nie, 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 nie.
<laughs> Tylko montażysta.
Tylko ja mogę.
To też daje zero. Nie, naprawdę, to nie jest smaczne. Serio, nie. Nie. A ciekawe, jak smakuje ten korzonek ze środka, bo wygląda jak robak. To robimy tak. Ja próbuję gryza, a wy zostawiacie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Deal? Deal. Lecimy. Ej, szczerze? To jest mniej złe w smaku niż ten napój. I pewnie zdrowe. A, ale zdrowy będę? Żeńsze! Nie. Była dziwna kola, więc teraz dziwna Pepsi, która przyleciała do nas z Indonezji. Chociaż ciekawostka jest taka, że była również sprzedawana w Polsce w latach dziewięćdziesiątych, kiedy byłem dzieckiem i chodziłem jeszcze do podstawówki. Wypiło się tego trochę na boisku szkolnym.
Ech. Zapłaciłem za nią dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, chociaż prawdopodobnie przepłaciłem, bo w zeszłym roku można było ją kupić nawet w polskiej Żabce. Cała butelka ma sto pięćdziesiąt kalorii. I już teraz mogę wam powiedzieć, że w przeciwieństwie do niebieskiej herbaty, Pepsi Blue rzeczywiście jest niebieska. Kolorek bardzo ładny, taki smerfny powiedziałbym. Proszę Przemku, smerfastyczny napój dla ciebie. No to siup. Pamiętam ten smak. Pachnie i smakuje jak orężada, ale taka orężada z wyższej półki.
Jak karton to smakuje.
Mmm.
Co ty?
Nieprawda, super jest. W sensie, no co ty?
Karton z, płyci- z płynem do mycia.
Jak teraz powiedziałeś o płynie do mycia, to faktycznie mi się tak trochę skojarzyło. Ale kojarzy mi się to też z dzieciństwem, mam z tym bardzo dobre wspomnienia. I w sumie polecam każdemu z was spróbować, bo to jest ciekawy smak. A czy dobry? To jak widać rzecz gustu. Jak dla mnie mm, mocne sześć na dziesięć.
Dwa.
No dobra, Ma, masz prawo. Ale sami musicie przyznać, że ma naprawdę przepiękny i ciekawy kolor.
Płyn do mycia też ma.
Okej, boomer. Jeżeli kilka wcześniejszych napojów było niedobrych, to tego naprawdę się obawiam. Durian, czyli owoc, który ma niesamowicie intensywny i podobno śmierdzący zapach. W Azji do wielu pomieszczeń po prostu nie można go wnosić, tak jak wspominałem na początku odcinka, bo zapach roztaczający się wewnątrz jest wręcz nie do zniesienia. Pytanie, czy będzie taki sam w przypadku napoju? No i jak z jego smakiem? Za całą butelkę zapłaciłem całe osiem pięćdziesiąt, a ma ona czterdzieści kalorii. Kraj pochodzenia to dokładnie ten sam, z którego pochodzi większość chińskich bajek, czyli Japonia. Czas na chwilę prawdy. O kurde, to jest gazowane. O nie, wycieka. O Boże, fu! Ojej, jej. Z jednej strony nie chcę tego spróbować, ale z drugiej chętnie zobaczę, jak Przemo próbuje. Kolorek przezroczysty, <laughs> dobre gazowane. Jak ci to pachnie? Aż.
Ciekawie. Tak ostro.
Wiem, jak to pachnie. Do gazu, do, do, dodaje się coś do gazu w kuchni, żeby, żeby śmierdział w razie ulatniania.
Mhm. Ale że...
Jakiś siarczan czegoś tam, no nie? Nie pamiętam co dokładnie, ale to śmierdzi tak jak ulatniający się gaz. Eee, śmierdzi okropnie, ale cóż, wasze zdrówko, moi kochani. No, nie jest to za dobre. Ah, więc, no, no nie. No nie jest to dobre, ale na obronę duriana powiem, że jest na pewno lepsze od napoju o smaku ryżu i tym bardziej lepsze od napoju o smaku żeńszenia. Zgodzisz się?
Potwierdzam.
Byłby taki trzeci w kolejności, nie?
No.
N- najgorszy był chyba żeńszeń.
Chyba tak.
Zanim ryż i to było trzecie najgorsze.
Mhm. A nie wiem. Mi to smakuje porównywalnie z tą Pepsi Blue.
Co?
No.
Pepsi Blue obrażają! zero na dziesięć oczywiście.
Ja bym dał trójkę.
Ekscentryk, smakosz, degustator. A jeżeli wy razem z nami zasmakowaliście w dzisiejszym odcinku i nie możecie doczekać się kolejnego, pamiętajcie o tym, by zostawić sobie suba wraz z dzwoneczkiem na kanale, by być na bieżąco z wszystkimi kolejnymi. W komentarzach dajcie znać, jaki jest najdziwniejszy napój, który wypiliście i pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę. Zapraszam na poprzednie, a na dziś to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć! A jakby włożyć ten napój ryżowy do ryżu, to by pomogło z zapachem?
Chyba nie.
Oj nie.